Jonathan Dunkel. Apokalipsa. Proroctwa Pisma Świętego o czasach końca. Wydanie dziewiąte. Warszawa 2015. Czyta Jan Tuzin.
Rozdział 13. Dziwne chrześcijaństwo. Papiestwo czyniło rzeczy dziwne jak na chrześcijańską instytucję. Papież dysponował siłą militarną, mimo że nie posiadał własnej armii. Bóg zapowiedział to przez proroka Daniela. Jego moc będzie potężna, ale nie dzięki własnej sile. Będzie zamierzał rzeczy dziwne i dozna powodzenia w swych poczynaniach. Obróci w niwecz potężnych i naród świętych. Przy jego przebiegłości i knowanie będzie skuteczne w jego ręku. Stanie się on wyniosłym w sercu i niespodzianie zgotuje zagładę wielu. Księga Daniela, rozdział 8. W średniowieczu kuria rzymska dopuściła się licznych fałszerstw, które służyły zawłaszczeniu ziemi przez Kościół, albo dowodziły, że biskup rzymski stał na czele chrześcijaństwa od początku, choć tak nie było. W VIII wieku powstało fałszerstwo zwane donacją Konstantyna, które wspierało ziemskie roszczenia papiestwa. Według niego cesarz Konstantyn Wielki uznał biskupa Rzymu za ważniejszego od innych biskupów, a papież rzekomo otrzymał insygnia władzy cesarskiej, prawo do noszenia korony i purpurowego płaszcza, a także do władania Rzymem i całą Europą Zachodnią. Donacja kończy się groźbami pod adresem tych, którzy ośmielą się podważyć zawarte w niej postanowienia. Ten dokument przez wiele wieków służył papiestwu jako główny argument do zwierzchnictwa nad Europą, choć był oszustwem. Kościół posługiwał się także zbiorem dokumentów zwanych dekretami pseudoizydoriańskimi. Próbowano je przypisać Izydorowi z Sewilli, żyjącemu na przełomie VI i VII wieku, aby dodać im autorytetu, gdyż wśród nich były kłamstwa szyte grubymi nićmi. Miały one wzmocnić roszczenia papieża do prymatu nad innymi zwierzchnikami Kościoła oraz do jego nadrzędnej roli nad świeckimi władcami. Według nich papież mógł detronizować cesarzy. Jego postanowień nikt nie mógł zmienić, a on mógł znieść rozporządzenia władców. Nie mógł być sądzony przez nikogo, za to mógł zwolnić ludzi od przysięgi złożonej władcy, którego uznał za niegodnego. Grzegorz VII w XI wieku posługiwał się tymi sfałszowanymi dokumentami, aby narzucić roszczenia władcom, włącznie z cesarzem Henrykiem IV.
Grzegorz VII planował inwazję wojsk europejskich na wschód, aby podbić tereny podległe muzułmanom i Grekom. Zainicjował ideę świętej wojny, która napędzała późniejsze krucjaty. Powiedział: przeklęty niech będzie ten, kto powstrzymuje swój miecz od rozlewu krwi. Zebrał 40 tysięcy wojska, ale do wyprawy nie doszło, gdyż cesarz Henryk IV nie wsparł tego przedsięwzięcia. Papież ekskomunikował cesarza za podważenie jego roszczeń. Zwolnił jego poddanych z przysięgi posłuszeństwa i zachęcał ich do buntu przeciwko jego władzy. Henryk straciłby tron, gdyby papież nie cofnął tej klątwy. Zimą przeprawił się wraz z rodziną przez Alpy, aby stanąć przed zamkiem w Kanosie, gdzie zatrzymał się papież. Mimo mrozu nie wpuścił jego rodziny do zamku. Cesarz musiał stać na zewnątrz boso i w pokutnym worze przez 3 dni, zanim Grzegorz VII zgodził się cofnąć klątwę. Kolejną dziwną rzeczą był zakaz czytania Słowa Bożego w językach narodowych. Synod biskupów w Tuluzie w 1229 roku postanowił: zakazujemy, aby ktokolwiek poza kapłanami mógł posiadać księgi Starego lub Nowego Testamentu. Surowo zabraniamy przekładu tych ksiąg. Synod w Tarragonie w 1234 roku wydał podobny zakaz. Nikt nie może mieć ksiąg Starego i Nowego Testamentu, a jeśli je ktoś posiada, musi je wydać lokalnemu biskupowi w ciągu 8 dni, aby mogły być spalone. Do niedawna Pismo Święte w języku narodowym można było nabyć niemal wyłącznie dzięki pracy protestanckich towarzystw biblijnych. Jaki był stosunek papiestwa do rozpowszechniania Słowa Bożego? Pius IX w encyklice Nostis et Nobiscum z 1849 roku potępił towarzystwa biblijne za rozpowszechnianie Pisma Świętego w językach narodowych. Rzeczą dziwną były też liczne nakazy papiestwa, aby prześladować niechrześcijan, takich jak muzułmanie i Żydzi, a nawet chrześcijan, w tym katolików, którzy wskazywali błędy papiestwa i nawoływali do reformy i czystości Kościoła. Wśród nich byli duchowni, na przykład Jan Hus i Girolamo Savonarola. Girolamo Savonarola. Girolamo Savonarola był najlepszym kaznodzieją w XV wieku. Jako dominikanin miał dostęp do Pisma Świętego, które studiował. Jego kazania cieszyły się taką popularnością, że ludzie wstawali przed świtem, aby znaleźć miejsce we florenckim kościele, gdzie przemawiał. Miały taki efekt, że kobiety zrzucały po nich swoją biżuterię, mężczyźni palili karty do gry, a młodzież dedykowała swe życie Bogu.
Jego ulubioną księgą była Apokalipsa. Bazując na jej proroctwach, wypominał korupcję i niemoralność duchownych, szczególnie kurii rzymskiej z papieżem na czele. Apelował o powrót do wiary Kościoła apostolskiego. Wierzył w zbawienie z łaski przez wiarę, uważając papieskie odpusty za bezużyteczne. Zaprzeczał supremacji papieża jako zwierzchnika chrześcijaństwa. Wątpił w skuteczność spowiedzi usznej, a w instytucji papiestwa dopatrywał się duchowego Babilonu. Papieżem był wówczas Rodrigo Borgia, który jako młody człowiek dzięki interwencji swego wuja, papieża Kaliksta III, w połowie XV wieku otrzymał posadę kardynała w wieku 25 lat. Po śmierci papieża Innocentego VIII przekupił 14 kardynałów, aby wybrali go papieżem. Dzięki temu 6 sierpnia 1492 roku Borgia przyjął tiarę oraz imię Aleksandra VI. Katolicki historyk John O'Brien napisał: Po tym wyborze mieszkańcy Rzymu mawiali: Aleksander sprzedaje klucze, ołtarz i samego Chrystusa, ale ma do tego prawo, bo sam je kupił. Niektórzy gorszyli się z powodu odpustów, jakie sprzedawał na wielką skalę. Można je było nabyć nawet za najbardziej wynaturzone przestępstwa, jak zabicie córki przez ojca. Na zarzuty Aleksander odpowiadał: nie jest wolą Bożą, aby grzesznik umierał, lecz aby żył i płacił. W 1489 roku kardynał Borgia, liczący wówczas 58 lat, dołączył do swojej długiej listy konkubin 16-letnią Julię Farnese. Zrozumiałe niezadowolenie jej rodziny złagodził drogimi podarkami. Jej 25-letniego brata uczynił kardynałem, choć Alessandro Farnese nie miał nawet kapłańskich święceń. Dzięki temu Farnese stał się potem papieżem Pawłem III. W tydzień po swej papieskiej koronacji Aleksander VI wyniósł swego 18-letniego syna Cezara na urząd kardynała. Papież miał przynajmniej 9 nieślubnych dzieci z kilkoma kobietami. Nic dziwnego, że Jan Kochanowski zadedykował mu fraszkę na świętego Ojca, która zawiera słowa: Świętym cię zwać nie mogę, ojcem się nie wstydzę, kiedy, wielki kapłanie, syny twoje widzę. W lipcu 1495 roku Aleksander VI wysłał do Savonaroli list, chwaląc jego osiągnięcia i zapraszając z kazaniami do Rzymu. Przeczuwając, że to podstęp i pułapka na jego życie, Savonarola nie pojechał, lecz posłał papieżowi w prezencie książkę ze swymi kazaniami.
W sierpniu otrzymał kolejny list, w którym papież obrzucił go przekleństwami, rozkazując stawić się przed nim pod groźbą ekskomuniki. Kaznodzieja z respektem, ale zdecydowanie wskazał liczne nieścisłości w tym liście. W kolejnym piśmie papież zakazał mu wygłaszania kazań. Ten jednak zdecydował się wygłaszać je dalej, lamentując. Jak Kościół może karać księży za to, że mają kochanki, skoro papież robi to samo w dodatku publicznie, wynosząc swe nieślubne dzieci? Jak mamy uczyć ludzi o wstrzemięźliwości, skoro papież sprzedaje błogosławieństwa i urzędy temu, kto da najwięcej? Papież uciekł się do wypróbowanej metody i zaproponował Savonaroli kardynalski kapelusz, aby uciszyć jego głos. Savonarola nie dał się przekupić i odpowiedział wysłannikom papieża. Nie chcę innego czerwonego kapelusza poza męczeńskim. Papież ekskomunikował go 12 maja 1497 roku, a Florencji zagroził interdyktem, gdyby nie odstąpiła od Savonaroli. Interdykt oznaczał dla miasta ruinę, dlatego sympatia mieszkańców odwróciła się od reformatora. Jego oponenci oskarżyli go jako heretyka i schizmatyka. Czując, że jego życie dobiega końca, Savonarola wypowiedział prorocze słowa, które wypełniły się za sprawą XVI-wiecznej reformacji. Rzym nie ugasi tego ognia, a jeśli zostanie ugaszony, Bóg rozpali kolejny. On już pali się wszędzie, tylko oni o tym nie wiedzą. Papież na wieść o aresztowaniu Savonaroli pogratulował władzom Florencji, a miasto wynagrodził odpustem i trzyletnią ulgą w dziesięcinach. Polecił też, aby przesłuchując Savonarolę nie zaniedbano użyć tortur. Kaznodzieję skazano na strappado, torturę stosowaną wobec podejrzanych o herezję, aby wymusić przyznanie się do winy. Nieszczęśnikowi wiązano ręce za plecami, przywiązywano je na linie do żurawia, który podciągał jego ciało w górę. Przez długi czas zostawiano go zawieszonego, po czym gwałtownie opuszczano z dużej wysokości, tak jednak, aby jego stopy zatrzymały się tuż nad podłogą. Ciężar ciała wykręcał ramiona ze stawów, powodując nieopisany ból. Historyk katolicki John O'Brien napisał: Ta procedura była ponawiana tak wiele razy, że ból stawał się nie do zniesienia i człowiek z bólu bliski był obłąkania. Wyznawał wszystko, co posłani z Rzymu papiescy inkwizytorzy mieli przeciwko niemu. Inkwizycja w teorii nie mogła torturować człowieka więcej niż jeden raz, ale to obchodzono, stosując tę samą torturę z przerwami przez wiele dni, albo wynajdywano nowe oskarżenie, które pozwalało zastosować inną torturę. Procedurę strappado powtórzono wobec Savonaroli 14 razy w ciągu jednego dnia.
Po kilku dniach inkwizytor papieski powiadomił papieża, że tortury niczego z niego nie wymusiły, choć jego ciało było posiniaczone, a ramiona powykręcane ze stawów. Savonarola leżał, tak jak inne ofiary inkwizycji, w celi bez łóżka, krzesła i ubikacji. Kiedy poprosił o wodę, podawano mu ją w naczyniu używanym do ludzkich potrzeb, przez co cierpiał na bóle brzucha. Pewnego dnia podciągnięto go na żurawiu wysoko w górę za jedno ramię, po czym po długim czasie nagle opuszczono w dół. Savonarola stracił z bólu przytomność. Kiedy ją odzyskał, poinformowano go, że tortura będzie ponawiana, dopóki nie podpisze wyznania przygotowanego przez papieskiego inkwizytora biskupa Francesco Romalino. Półprzytomny z bólu przyznał się do zarzutów. Ze względu na to wyznanie okazano mu potem łaskę i przed spaleniem został uduszony. Ogień, na który nie marnowano zbyt wiele opału, zwykle trawił ciało skazanych powoli od stóp do łydek, które często były spalone do kości, kiedy ofiara jeszcze żyła. Wyrok na Savonaroli, tak jak na innych prawdziwych lub urojonych heretykach, wykonywały władze świeckie w obecności przedstawiciela hierarchii kościelnej. W dniu 23 maja 1493 roku biskup zerwał z zakonnika szaty liturgiczne, odbierając mu kapłaństwo i wypowiadając słowa klątwy. Odłączam cię od kościoła wojującego i od kościoła zwycięskiego. Na co Savonarola odrzekł. Nie od kościoła zwycięskiego. To nie jest w twojej mocy. W Rzymie papież radował się, że uciszył głos wzywający do reformy w kościele. Aleksander VI obdarzył odpustem wszystkich, którzy odwrócili się od Savonaroli, bez względu na ich przestępstwa, a nawet zbrodnie, które mogli popełnić w tym celu. Męczeństwo Savonaroli oraz Jana Husa przekonało innego katolickiego zakonnika, Marcina Lutra, że konieczna jest reforma papieskiego Rzymu. Przyczyniło się to do jego odważnego wystąpienia przeciwko odpustom i innym niebiblijnym praktykom papiestwa. Dziwną można też nazwać reakcję papieża Grzegorza XIII na wieść o rzezi protestanckiej szlachty w noc świętego Bartłomieja w 1572 roku. Francuscy protestanci, hugenoci, wiedząc, że wysłannicy Rzymu robią wszystko, aby podjudzić króla i tłum przeciwko nim, obawiali się przybyć do Paryża na ślub swego przywódcy księcia Nawarry. Król poręczył, że będą bezpieczni, ale ich przeczucia były słuszne. W noc świętego Bartłomieja, na sygnał dany przez kościelne dzwony, wyciągano ich z łóżek i mordowano bez sądu i litości. W protestanckich domach nie oszczędzono nawet kobiet, starców i niemowląt. W ciągu 2 miesięcy zgładzono około 30 tysięcy szlachetnych ludzi.
Francuski uczony Teodor Beza sprawozdał, że dzieci, które uratowały się przed rzezią, chodziły zapłakane po ulicach o głodzie, śpiąc na bruku, bo nikt nie odważył się im pomóc, aby nie być posądzonym o herezję. Historyk Henry White napisał: Gdy wiadomość o masakrze dotarła do Rzymu, radość duchownych nie miała granic. Kardynał Lotaryngii nagrodził posła 1000 koron. Armata z zamku Świętego Anioła zagrzmiała uroczystą salwą. Na każdej wieży kościelnej bito w dzwony, a od fajerwerków noc była jasna niczym dzień. Papież Grzegorz XIII w otoczeniu kardynałów i dostojników kościoła poprowadził procesję do kościoła świętego Ludwika, gdzie kardynał Lotaryngii zaintonował Te Deum. Nad wejściem umieszczono pełen pompy napis, który opisywał Karola jako anioła pomsty posłanego z nieba, aby usunął ze swego królestwa heretyków. Rzeź upamiętniono, wybijając okolicznościowy medal, a w Watykanie do dziś można oglądać trzy freski Vasariego, przedstawiające króla z radą, jak planuje masakrę, zabicie admirała Coligny'ego i samą rzeź. Dziwna to reakcja jak na kogoś, kto podawał się za namiestnika Chrystusa na ziemi, skoro Pan Jezus miłował i polecił nam miłować nawet nieprzyjaciół.